Siemano, moi drodzy widzowie. Był update na moim serwerze, bo dodałem tam parę rzeczy. Usunęło się trochę, ale dodałem tutaj. Macie inny loot po prostu, bo się skasowały. No, jest nadal wszystko ok, jest dobrze. No, tylko jeden garaż mi zniszczył, no i jest trochę słaby, jest mniejsza górka. Tutaj jest trap taki mini, że możesz sobie wskoczyć i jeśli nie masz bloków, to się nie wydostaniesz albo bez elytry, nie wiem, nie pamiętam. Ale nie, wydostaniesz się, bo zrobiłem, każdy może używać komendy spawn, spawn. Ja mam 2 sekundy, wy macie 5 sekund, bo mam operatora. I z racji tego, no tutaj to poprawię akurat, bo tu są takie te, to później to będzie zrobione. Ale najważniejsze jest to, dodałem dwa tryby, bo wcześniej one były, ale nie było komendy spawn, więc nie mogłem. Pierwszy to jest survival, tutaj o. Tutaj się, no, troszkę się zacięło. Tutaj się respicie, no i coś tam robicie. No tutaj nie ma żadnego villagera. Potem bierzecie spawn i was tepa do... Nie na survivala, tylko tutaj. Potem sobie biegniecie na przykład i na anarchię practice. Możecie wypisać, jakie nowe tryby zrobić. Tutaj o, tego nie wziąłem. A, no w sumie nic nie było. No i tutaj macie taki lucik. Tak, no mogę wam pokazać w sumie. Taki tutaj jest lód. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Nie wiem. Jest spoko lód. No i tutaj się tam przechodzi. Za dirta jednego jest. No i potem wiadomo spawn. Się leci na spawna. No i tutaj powiększyłem, tam zrobiłem jakieś nowe rzeczy. Są nowe skrzynki i tak dalej. Jest to nowe. No właśnie ten. A, no i nową mam strefę AFK. Tylko że tutaj się właśnie popsuło. Tu był to kotek, o którym nikt nie wiedział i tu są trzy klucze te mylon za trzy ulepszacze, tylko że tego nie będzie. No wiadomo, tu są kaktusy, się kiedyś pycha. Tutaj chyba tego nie było, ale nie wiem, nie pamiętam. Ale zrobiłem. No i tu macie sell skrzynkę za skrzynkę 64 ulepszacze. No i tutaj jest ten. No, są tak generatory i tak dalej.
I tak dalej. Piszcie mi, czy mam dodać jakieś tryby, czy coś. Ja dodam. I chciałbym się was spytać, bo nie wiem, jak się nazywa plugin na to, że tutaj kogoś uderzycie, to że nie możecie przez jakiś czas wbiegnąć na bezpieczną strefę, bo to jak niektórzy dołączyli, to właśnie się bili, bili i nagle uciekali sobie i mogli w każdym momencie bijesz się, nie wiem, z kimś tam i nagle możesz przejść. I pytam się was o to właśnie, czy wiecie, jak ten plugin się nazywa, czy co to jest to cała nazwa w ogóle. Piszcie, czy mam coś jeszcze dodać, nie wiem. Bez spoko. No, chyba jest dobrze, nie wiem. Jest fajnie, możecie się mnie pytać. Chciałem zrobić poradnik na jak zmienić skina na Federze, ale YouTube nie chciał, żebym to wrzucił, nie wiadomo z jakiego powodu. Postanowił, że bo tak i nie można wrzucić. Bym dał ten poradnik, ale nie mogę. Nie wiem. Możecie się mnie pytać na przykład, jak ten o poradniki, żebym zrobił, jak zrobić takiego villagera, żeby miał tyle rzeczy, bo za pomocą komendy to będziecie siedzieli kilka lat. No i będzie takie gówno totalne. Na przykład się zniszczy, nie wiem, tam gdzieś tego command blocka i spadnie ten villager i albo tamto, albo tamto, albo tamto trzeba zrobić. A wystarczy mieć shopkers i wystarczy wpisać sychy o shopkers to i jakiegoś tego, na przykład Blaze'a i Enter się właśnie zrespi i trzeba wcisnąć Shifta i prawy przycisk myszy, żeby coś tam dodać właśnie. Jak już. No i to w sumie było na tyle. Jak chcecie coś, jakieś poradniki, to piszcie w komentarzach. Ja wam wezmę i odpowiem. Oczywiście, no macie tutaj właśnie, o, tutaj macie nawet nazwę tutaj bospvp.aternos.me, bospvp boss. No i możecie dobijać jeszcze, ale nie zawsze, bo nie zawsze jest odpalony, bo jeszcze nie jest skończony. Nie wiem, czy ma być 24/7, czy ma być tak o.
Nie wiem też, czy zrobić strefę AFK, bo tu jest zwykła za minutę, taka ten. Ale nie wiem, czy nie zwiększyć jej na bezpiecznej strefie czasu. Bo tu jest 5 minut, ale nie wiem, czy nie wziąć na 10 minut. Nie wiem, możecie się nie pytać o wszystko. W sumie to by było na tyle. Bo tyle tylko wam chciałem powiedzieć. A, no i ten. Właśnie tamta strefa, to całe, to ona będzie kilka dni jeszcze po feriach, tak. 5 dni po feriach i nie będzie tego. Więc macie to tak przez jakiś czas i później już nie ma. No możecie tam dobijać, piszcie w komentarzu, czy że mam włączyć, czy co. Ja tu jeszcze będę robił drzewko sobie później. Tak, skończę film. I napiszcie mi, jak ten plugin się nazywa, żeby właśnie tutaj kogoś uderzycie i trzeba jakiś czas, żeby tutaj wejść do tego. Dobra, no to to było na tyle. No to, no elo, widzimy się w kolejnym odcinku.